Siemanko, witajcie w sklepie Cybuch. W tym filmiku opowiem Wam troszeczkę o sposobach łączenia korpusu z dzbanem. No i plusy, minusy każdego rozwiązań. Magnes, uszczelka, gwint i inne. Zapraszam do oglądania. Każdy sposób montażu korpusu z dzbanem się od siebie różni i nie ma tak naprawdę takiego naprawdę sto procent idealnego sposobu łączenia. Są te lepsze, są te gorsze, też troszeczkę zależy od tego, w jaki sposób użytkujemy tą fajkę wodną. Zaczniemy omówienie od gwintu. Mam przed sobą dwóch przedstawicieli fajek na gwincie, Łukę i Magnuma. Wziąłem dwie, ponieważ mamy tutaj troszeczkę różne gwinty. W przypadku Łuki jest to krótki gwint, nawet to nie jest jedna czwarta obrotu i korpus tam schodzi. I mamy, to się nazywa tak potocznie klik, czyli to nie jest tak do końca gwint, ale jednak trzeba przekręcić, żeby połączyć korpus z dzbanem. No i Magnum, długi gwint, czyli mamy widoczną nitkę gwintu na dzbanie. Plusy gwintu to na pewno to, że jak chwycimy shiszę za korpus, to nam dzban nie poleci w dół. I to myślę, że tak naprawdę koniec plusów. Też się musimy liczyć z tym, że jak tutaj nam się zbije dzbanek, to potrzebujemy konkretnie dzbanek do takiej fajeczki. Czyli to się wiąże z dwoma rzeczami. Jedna, dostępność, nie zawsze są dostępne te dzbany, a drugie, koszt, są po prostu droższe. Przejdziemy teraz do fajek na uszczelce. Mam przed sobą Alfa Hookę, czyli typowy przykład fajki na uszczelce. I Alfa Hooka, bardzo fajnie zrobiona fajeczka, więc ta shisha nam bardzo ładnie wchodzi w dzban. Musimy się liczyć z tym, że nie zawsze korpusy do dzbanów wchodzą idealnie i czasem trzeba dobrać odpowiedni dzban, bądź po prostu wymienić uszczelkę. Mając fajkę na uszczelce, musimy pamiętać, że nie możemy tak fajki przenosić, tylko tak. Ale nawet w przypadku gwintu i tak my osobiście zalecamy shiszę zawsze przenosić w ten sposób, chwytając za dzban. Możemy sobie dowolnie wybrać dzbanek pod naszą fajeczkę. Tak jak widzimy, tutaj mamy bardzo ładny kryształ od firmy Cezar, czeski kryształ, bardzo drogi dzbanek, ale taki jest. Ale też mamy tańsze, klasyczne dzbany przezroczyste, które są bardzo neutralne, bądź jakieś bardziej fikuśne, w tym przypadku Rocket. I dzięki temu możemy stworzyć nasz idealny zestaw pasujący, czy to ze sobą ładnie kolorystycznie, czy pod nasz, powiedzmy, wystrój wnętrza mieszkania bądź domu. Fajka na uszczelce też jest o wiele szybsza w montażu i tam, gdzie nam zależy na czasie, na przykład shisha barze, jest to bardzo istotne. Na gwincie nie dość, że szukamy nitki, musimy złapać, trochę pokręcić i mamy złożoną. Tutaj rozmontowana, złożona. Jest to szybsze. Plus taka uszczelka, wielu z osób myśli, że to jest mniej trwały sposób łączenia. Wręcz przeciwnie, uszczelka bardzo wolno się nam zużywa i wytrwa przez spokojnie bardzo długi okres czasu i taka uszczelka bardzo niewiele kosztuje, jak się ją wymienia, więc to jest po prostu fajka bardziej żywotna. Przejdziemy teraz do fajek montowanych na magnesie. Mam tutaj przed sobą sztandarowy przykład fajki na magnesie, czyli fajka od firmy Hub. To jest model Atom Black i jak widzimy, Mamy tutaj cztery magnesy neodymowe w dzbanie i w korpusie i o-ring, który nam uszczelnia, jak się wszystko ze sobą złączy. Jak widzimy, jest to super szybkie, ale nie jest to niestety idealne, ponieważ te magnesy potrafią nam szybko rdzewieć. Więc musimy być na to przygotowani, że po jakimś czasie może wystąpić ten problem i musimy się rozeznać, czy są w ogóle dostępne części zamienne, jeśli nie chcemy mieć w przyszłości problemu, bądź od razu przy zakupie fajeczki zakupić zamienne magnesy. Poza tym system bardzo fajny, szczelny, szybki, fajnie wygląda, widowiskowy. Tak samo jak w przypadku fajek na gwincie, mamy dedykowane dzbany, więc też musimy się liczyć z troszeczkę większym problemem, jak coś nam się z tym dzbanem stanie. Ostatni przykład łączenia korpusu z dzbanem to jest kategoria inne. No i znaleźliśmy taki smaczek jak Stimulation Pro X trzy, dwa, jeden, wszystkie Pro. Ma ten swój patentowany sposób łączenia korpusu z dzbanem. Nie jest to ani gwint, ani magnes, ani uszczelka, tylko coś takiego. Mamy taki trzpień, który przesuwamy w dół, kulki nam się chowają do środka i jesteśmy w stanie wyciągnąć korpus. Jest to szybkie, fajne i umożliwia to, że można nam się korpus obracać. Ale to jest ewenement i to się na przykład nam bardzo przyda tylko w przypadku palenia na więcej niż jeden wąż. W przypadku palenia na jeden wąż nie ma to tak naprawdę znaczenia. Ale pokazujemy, że coś takiego też istnieje i pewnie jeszcze w przyszłości nieraz coś nowego firmy wymyślą. Podsumowując, trzeba się zastanowić, na czym nam tak naprawdę zależy, ale jak nie mamy tak naprawdę jakichś wielkich wymagań, proponujemy wybrać fajkę na uszczelce. Szybciej można dobrać dzban. Jak się nam stłucze, też możemy sobie dobrać jaki chcemy, szybszy sposób montażu, fajka jest bardziej żywotna i też z naszego doświadczenia fajki, które są montowane na uszczelce, same korpusy są lepiej wykonane, bardziej żywotne, mają lepsze parametry palenia, więc pomyślmy przede wszystkim na uszczelce, pamiętajmy, żeby chwytać sziszę za dzban, jak gwint, coś z krótkim gwintem, M V P jest ok, łuka bardzo fajna, a wszystkie inne magnes, Stimulation, to takie powiedzmy bajerki są. A i bym zapomniał, piętnastego kwietnia w Warszawie u nas w barze Cybuch w remoncie będzie Shisha Event. Są u nas na sklepie do kupienia bilety, cała informacja, co tam się będzie odbywało. To będzie zlot miłośników fajek wodnych z Polski, więc będzie się dużo działo, będzie na pewno bardzo dużo dymu. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania odnośnie tych sposobów łączenia korpusu z dzbanem, piszcie śmiało w komentarzu, chętnie na to odpowiemy. A na ten moment żegnamy się z wami, zapraszamy do oglądania reszty filmików i niech dym będzie z wami. Trzymajcie się. Do zobaczenia w remoncie.